Transmisję oglądacie dzięki EgoSim w w w kropka egosim kropka p l. Minęła szesnasta. Na Compas Talk zaprasza Tomasz Słodki.
Witamy po raz kolejny. Kolejnego dnia rozmawiamy o podróżowaniu z bardzo ciekawymi gośćmi. Witamy widzów Mlecznych Podróży oraz Dziennika Turystycznego, no i jego S I M. A naszym gościem jest dzisiaj Franca Kobenter z Austria Info. Witam serdecznie.
Dzień dobry.
Zimowo teraz w Austrii.
E, tak, e, zima się pojawiła pod koniec roku i w tej chwili przez ten niż nad Adriatykiem po prostu nasypało dużo śniegu i mamy idealne warunki na narty.
No właśnie, a z nartami wielu moich przyjaciół mówi, że jeśli tylko narty, to do Austrii. Gdzie można w takim razie pojechać na narty i co tam może nas spotkać?
E, tak naprawdę już blisko Wiednia są pierwsze regiony alpejskie, narciarskie, tak jak Semmering, godzina mm, samochodem od Wiednia. A potem w Styrii, tak Schladming na przykład, to będzie teraz głośno, bo tam w lutym odbędą się, mm, odbędzie się Puchar Świata i no, Karyntia, która też oferuje jakieś tam dziewięćset kilometrów tras narciarskich z największym regionem narciarskim Nassfeld w Karnickich Alpach. No i oczywiście Polacy bardzo, bardzo lubią już się wybierać do Austrii na narty w październiku, na jesień, bo naszym atutem oprócz, oprócz bardzo nowoczesnej infrastruktury, nowoczesnych wyciągów, to naszym atutem to są lodowce.
Mhm.
Mamy ich pięcioro na terenie tyrolskim. Potem jeden lodowiec znany wśród polskich narciarzy niedaleko Salzburga, Kaprun Zell am See i Mölltaler Gletscher w Karyntii. I oczywiście Tyrol to jest taka kolebka narciarstwa i ulubiona meta polskich narciarzy.
Do Austrii bardzo prosto jest się dostać. Możemy wsiąść w samochód, możemy wsi-, wsiąść w pociąg, możemy wsiąść w samolot.
Nawet samolotem. W tym sezonie mamy pierwszy taki czarter zimowy co sobotę z Warszawy albo z Gdańska do Salzburga. No i stamtąd szybka piłka jakimś pociągiem do Doliny Gasteinertal, albo do Zell am See, albo do Kitzbühela, albo się zamawia w hotelach, w którym się zamieszka shuttle. Także bardzo łatwo.
No dobrze, to zobaczmy, jak wyglądają w takim razie te warunki, o których wspomniałaś. E, Gdybym mógł poprosić e, o prezentację zdjęć, które em, otrzymaliśmy od Was. Zaraz je zobaczymy na monitorze.
Hmm.
I jakbyś mogła pokrótce opowiedzieć, co widzimy.
Teraz widzimy Tyrolskie góry.
Mhm.
Wydaje mi się, że to jest w okolicach Ischgl.
No, zimowo.
Zimowo.
Bardzo zimowo. Dobre warunki na narty. Można też na snowboardzie pewnie pojeździć.
Tak, to młodzież częściej się zdecyduje na, na deskę niż na narty, ale takim hitem w ogóle w ostatnich e, latach też na terenie polskim stał się freeride, nie? To jest narciarstwo poza trasami, czasami nawet ze skokami przez jakieś tam skałki.
Mhm.
No i e, takim nowym sprzętem, którym się w tym sezonie zachwycają, to są narty rockera, trochę taliowane i z tyłu też
Mhm. Takie wygięte, tak?
tak wygięte, tak.
Mhm. No widoki są przepiękne. Teraz jak patrzę na te zdjęcia, to aż chciałbym się udać do Austrii.
No tak, moim, moim tam ulubionym regionem osobiście, ulubionym regionem to jest ten cały obszar Arlbergu.
Mhm.
To jest um, taki mikro, mikrokosmos, tak jak ja, ja to nazywam, położony między Tyrolem i Vorarlbergem. I obojętnie, czy to są w Europie ciepłe zimy, czy cieplejsze zimy, a to jest Kühtai, to jest jedna z najstromszych tras niedaleko Innsbrucka, to godzinę, godzinę jazdy stamtąd.
Mhm. Mhm.
Nie, i ta, ten region Arlberg jest po prostu fantastyczny, bo tam zawsze jest śnieg. To jest taka prawdziwa dziura śnieżna.
O.
I um, lubię ten, ten region, bo um, mnie się jeszcze nie zdarzyło, że e, spadło tyle, żebyś, żebyśmy mogli tam przedłużyć wakacje, ale co rok zdarza, co roku zdarza się, że tam tyle śniegu nasypie, że goście <laughs> muszą po prostu przedłużyć um, wakacje, bo nie ma wejścia z tamtej doliny.
Pobyt. <laughs>
Super warunki. Też e, jedyny region z helikopter skiing, także super.
O, bardzo ciekawe.
Mm.
A powiedz, Franko, ile musimy mieć pieniędzy, żeby wyjechać na takie wakacje, na przykład zimą do jednej z tych miejscowości?
Tak, przeciętnie tygodniowy ski pass e, mieści się w ramach sto osiemdziesiąt euro do dwieście czterdzieści pięć euro.
Mhm.
Na lodowcach jest e, drożej niż w regionach, e, w których e, nie ma e, terenu lodowców. No i e, za zakwaterowanie to na przykład w agroturystyce czy w, w takich e, apartamentach e, prywatnych, to od osoby e, już można znaleźć za trzydzieści pięć euro od osoby na dobę.
Od osoby. O, to niedużo.
Także tysiąc czterysta złotych to jest taka minimalna kwota, którą trzeba mieć, żeby na tygodniowy pobyt.
Mhm. Na tygodniowy pobyt.
I oczywiście w górę to um, nie ma granic.
Mhm. A ci, którzy nie jeżdżą na nartach albo na desce, mogą wybrać się na przykład do Wiednia, do stolicy Austrii. Ja przyznam, że pierwszy raz w Wiedniu byłem, nie wiem, chyba w marcu albo w lutym i mimo, że było zimowo, to było bardzo przyjemnie. Pamiętam, że na jednej z głównych ulic były dekoracje świąteczne i to wszystko wyglądało tak magicznie i pięknie.
Tak, te dekoracje świąteczne to e, zaczynamy z tymi dekoracjami tam w środku listopada do końca karnawału.
Mhm. Mhm.
Potem jest e, koniec karnawału i kończą się też e, dekoracje świąteczne.
Co możemy zobaczyć w Wiedniu?
E, Wiedeń to jest um, takie połączenie e, jeszcze takiego cesarskiego, cesarskiej atmosfery C K z bardzo pięknymi pałacami i, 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 i budynkami z przełomu dziewiętnastego dwudziestego wieku. Słynna secesja, która się urodziła jako nurt architektury i sztuki we Wiedniu. Połączenie takiej epoki z nowoczesnością to jest naprawdę bardzo ciekawe połączenie. Tego, czego ja też bardzo lubię we Wiedniu, bo uwielbiam sztukę, jest chodzenie po, po tych muzeach, czy tak zwanych galeriach sztuki i e, obejrzeć e, wystawy, e, nie tylko te stałe, tak jak w Kunsthistorisches Museum.
Mhm.
E, To jest jedna z największych e, prywatnych kolekcji na świecie, bo Habsburgowie, e, to był ten ród austriackich cesarów, oni e, zbudowali e, duży, ogromny gmach, żeby pokazać publi- publiczności sztukę, którą gromadzili przez parę wieków.
Mhm.
Od tam starożytnej sztuki do e, końca dziewiętnastego wieku. I w tym mamy też na przykład jedną salę z zbiorami e, Bruegla. Nie w Holandii wisi najwięcej obrazów tego słynnego flamandzkiego e, malarza, a tylko we Wiedniu.
Mhm. Tylko w Wiedniu. Mhm.
I e, do tych, powiedzmy, klasycznych tam gmachów sztuki dochodzą galerie z nowoczesną sztuką, E, Przyjemnie jest też zatrzymać się w Wiedniu, bo panuje tam taka luźna atmosfera. Austriacy mamy coś takiego, że się na przykład nie umawiamy z partnerem biznesu w biurze, ale zapraszamy zawsze do ulubionej swojej kawiarni albo do, do swojej ulubionej restauracyjki.
Mhm.
I, I to jest inny tryb życia. I to przekłada się też os, o, oczywiście na atmosferę tego miasta. Jest dużo, dużo um, tradycyjnych kawiarni. No i, i takich fajnych zakamarków um, w, w różnych dzielnicach. Podoba mi się też multikulturalność Wiednia, bo Wiedeń na przykład sto lat temu, na, w latach dwudziestych, to tylko pięćdziesiąt procent Wiedeńczyków e, mówiło po niemiecku.
Mhm.
pięćdziesiąt procent Wiedeńczyków e, mówiło w różnych językach um, obszaru e, cesarstwa. I dzisiaj jest podobne, nie? Bo w Wiedniu um, zamieszkali, zamieszkają um, przedstawiciele innych krajów, czy to bałkańskich, czy teraz też trochę kolorowo e, z arabskich, albo e, południowoamerykańskich, albo afrykańskich.
Mhm. Czyli przez to pewnie też jest bardziej e, e, większa otwartość, prawda? Bo jednak jak jest e, dużo różnych narodowości w danym kraju, chociaż Wiedeń i w ogóle Austria jest bardzo otwarta, prawda, na ludzi.
Ja, ja uważam, że Wiedeń jest otwartym miastem i to się, się potem też przekłada na kuchnię świata, na artykuły pożywcze, na sztukę, na modę.
Mhm.
Tak, że wpływy są i to jest piękne.
Mhm. No właśnie o tę kuchnię chciałem zapytać. Co jest taką tradycyjną potrawą w Austrii?
<laughs> Um, tradycyjną potrawą w Austrii to na pewno jest Wiener Schnitzel um, albo Tafelspitz, to jest bardzo dobry kawałek wołowiny gotowany w bulionie z kilogramem warzyw.
Mhm.
I do tego, do tego bujonu, bujon się potem zje albo z takimi pokrojonymi naleśnikami, nazywamy to frittaten, frittaten zupy, zupy bujon, zupa, nie?
Mhm.
I Tafelspitz, ta wołowina gotowana, podawana jest ze sosem zrobionym ze chrzanu i na śmietance, albo na zimowo tarty chrzan z tartą tym jabłkiem, albo szpinak do tego.
Mhm. Mhm.
Tak, że to są takie dwa, dwie główne potrawy austriackie.
A dla wegetarian?
<laughs> Słodycze. <laughs> Nie, Austria bez żartów słynie z wyśmienitych cukierni, produktów cukierniczych i, i, i słodycze, które też uważamy za danie główne.
O.
Na przykład kiedyś pamiętam, bo pochodzę z rodziny, która wychowała mnie w sposób katolicki, to znaczy, że w piątkach u nas nie było mięsa.
Tak? O. Mięsa. Mhm.
Także zawsze była jakaś, mój ulubiony dzień, bo zawsze po zupie babcia nam dała potrawę słodką. To albo strudel, albo buchtel, to, to jest albo, albo Kaiserschmarrn, takie rzeczy po prostu nam serwowała i to, to był tak wielka radość, <laughs> tak.
Mhm. Wielka radość dla dziecka. Mhm. Dobrze, bardzo dziękuję Ci, Franko, za spotkanie. Upłynęło nam te piętnaście minut bardzo szybko, choć e, chciałbym jeszcze o Austrii porozmawiać. Myślę, że jeszcze nie raz się spotkamy, żeby przybliżyć Polakom e, Austrię i nie tylko Wiedeń, ale też inne miejscowości.
Z przyjemnością.
Mhm. Mam dla Ciebie prezenty. To jest płyta Skokami ku wolności. To jest taka płyta, która jest muzyką reggae. Kiedyś robiliśmy taki festiwal muzyki reggae na Opolszczyźnie. To dla Ciebie.
Super, dzięki.
A jutro właśnie mamy spotkanie z Basią Czyżowicz-Lorek, która brała ślub na Jamajce, więc będzie opowiadała bardzo ciekawe rzeczy.
Fajnie. Chyba rzucę to um, do swojego, swojej komórki i będę jeździć do reggae na nartach.
Mhm. O, będzie mi...
<laughs> Bardzo dobry rytm, dziękuję.
Będzie mi bardzo miło. Mam tutaj jeszcze taką kartę EgoSIM.
<laughs>
Jak wyjeżdżasz za granicę, to można za darmo w różnych krajach świata odbierać połączenia, czyli nie płaci się za roaming.
A, a.
Oni, EgoSIM jest partnerem naszych transmisji, więc to dla Ciebie.
Tak, dziękuję.
No i mam jeszcze takie podziękowanie. To jest podziękowanie za udział w naszym programie. Mam nadzieję, że gdzieś w waszej siedzibie Austrii Info będzie wisiało.
Fajnie. O, super, to jest nasza najwyżej położona kawiarnia w Alpach na trzy tysiące czterysta metrów na lodowcu yy, Pitztal.
Jeszcze... O. To ten banerek, którym zapowiadaliśmy też spotkanie z tobą.
Dzięki.
Mhm. A powiedz, jak pozdrowić po austriacku, po niemiecku w sumie, prawda? Bo niemiecki jest głównym językiem urzędowym w Austrii.
No, jeżeli jesteśmy na, na ty, to serwus.
Mhm. Serwus. Mhm. A jeśli nie na ty?
Serwus, auf Wiedersehen.
Mhm. Czyli dziękujemy bardzo za spotkanie, do widzenia i, i jeszcze powiedzmy, gdzie znajdziemy informacje, gdybyśmy chcieli do Austrii wyjechać.
Do widzenia. A to na naszej stronie internetowej to jest w w w kropka austria kropka info.
Mhm. I na tę stronę odsyłamy. Bardzo Ci dziękuję, Franku.
Dziękuję.
Franca Kobenter z Austrii Info, austria kropka info kropka p l. Zachęcamy do odwiedzenia tej strony. Dziękujemy bardzo za kolejne spotkanie w Compas Talk. Przypominam, że można nas oglądać archiwalne odcinki na kompas kropka org kropka p l, ale także na Mlecznych Podróżach oraz Dzienniku Turystycznym, no i na stronie egosim kropka p l również. Chciałbym jeszcze powiedzieć o jednej rzeczy, o tym, żebyście rejestrowali się na Kompasie, dodawali swój adres e-mail do listy mailingowej, ale także rejestrowali się i korzystali z tego, co dajemy po zalogowaniu się na stronie kompas kropka org kropka p l. Tam jest dużo różnych bardzo fajnych opcji, można także dodać swoje zdjęcia z podróży i do tego również wszystkich zachęcam. To tyle na dziś. Do zobaczenia jutro. Jutro o Jamajce, pojutrze o odpowiedzialnym podróżowaniu, a po weekendzie, jak wszystko dobrze pójdzie, to będzie o Iranie. Do zobaczenia.
Transmisję oglądacie dzięki EgoSim w w w kropka egosim kropka p l.